Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, jest okazja porównać dwie piły, które są do siebie bardzo podobne, jeśli chodzi o osiągi, gabaryty, masę. No cóż, jedna waży około 5 kg, druga waży około 5 kg. Obie mają kartery aluminiowe. A o jakich pilarkach mówimy? Mówimy o Shindaiwa 501SX, ewentualnie Echo 501SX, to są dwie takie same pilarki, i o Husqvarnie 353. Obie są nowe, właściwie się różnią delikatnie stylizacją. No, do tej pilarki z Husqvarny można mieć zarzut, że może mieć starsze rozwiązania, bo jest wykonana w 2003 roku. No ta jest wykonana w 2018, ale cała konstrukcja, cały zamysł, całe technologiczne jakieś pomysły są z dawnych czasów, można tak powiedzieć. A to jest unowocześniona już o takie elementy jak na przykład niegubiące się śrubki. Cóż więcej, no akurat napinanie łańcucha to jest tutaj już takie profesjonalne z prawej strony dekla sprzęgła. To i w tamtej pilarce to jest troszeczkę inaczej rozwiązane. Tam nie ma tych śrubek, one tam potrafią się zgubić czasami, ale to jest akurat mała wada. Ta pilarka ma katalizator? Więc ta też nie ma katalizatora, ta też nie ma katalizatora, ale za to ma sitko antyiskrowe, co było wadą na tamte czasy. Kiedyś tłumiki były z kierunkowymi wylotami spalin i to było najlepsze rozwiązanie, na przykład w 346 XP. Te sitko to takie dodatkowe, rzecz, która nie całkiem jest potrzebna, no ale jest, takie normy nowe wprowadzono. Obie pilarki, słuchajcie, mają odprężniki, już potrzebują spore mocy, mają spore spręż, żeby łatwiej było uruchomić, żeby te sznurki w rozrusznikach się nie psuły. O grubości są takiej samej, więc te dekompresatory tutaj są. Inaczej są troszeczkę rozwiązane kwestie uruchamiania. Starter tu wygląda w ten sposób. Tutaj jest starter zblokowany z saniem, więc tu troszeczkę to inaczej działa. Jednym się będzie podobało takie rozwiązanie, drugim się będzie podobało takie rozwiązanie. W Husqvarnie można zdjąć całą budowę z góry i zobaczyć cały cylinder i cały filtr powietrza, wszystko. W Shindaiwa tylko odkręcamy i widzimy sam filtr powietrza. Cóż, czy warto wybrać Husqvarnę, czy warto wybrać Shindaiwę? To każdy musi sam ocenić. Różnicą na pewno jest to, że Shindaiwa ma gwarancję 5-letnią nawet.
Husqvarna kupiona z rynku wtórnego, ewentualnie z obiegu z krajów wschodnich, tej gwarancji nie będzie miała. Ale na przykład jeszcze jest różnica dość istotna, to Shindaiwa ma amortyzację, akurat ta Shindaiwa 501 ma amortyzację gumową, która czasami wymaga wymiany, a ta Husqvarna ma amortyzację na sprężynach metalowych i to jest rozwiązanie bezawaryjne całkowicie, to się w ogóle nie psuje. Wszystkie rozwiązania są bardzo podobne tutaj. Najistotniejszą rzeczą, którą już pokazywałem we wcześniejszym filmiku, jest cylinder w Shindaiwie, który jest wykonany bardzo profesjonalnie, bardzo wydajny jest. Dlatego też moc uzyskiwana przez Shindaiwę jest delikatnie większa od mocy 353. Bodajże tutaj ma, a w kilowatach? 2,57 bodajże. Shindaiwa ma 2,57 przy pojemności
52 pojemność.
i 50 pojemności. No, czyli ma mniejszą pojemność, słuchajcie, a mocy ma więcej wyciśnięto. 353 ma mocy mniej, mimo że ma większą pojemność. Ale różnica w cylindrze, w budowie cylindra jest diametralna. Dlaczego? Zaraz zobaczymy. Tutaj otworzę Wam dekielek od góry i Wam pokażę. W Husqvarnie rozwiązanie cylindra jest dość takie autorskie, typowo husqvarnowskie. Ma tutaj takie, nie wiem czy to będzie widać, dekle przykręcone do cylindra. To było rozwiązanie przejściowe i te dekle powodują, że tam akurat są te kanały zawężone, czyli charakterystyka silnika jest bardziej płaska, nie ma piku. Natomiast w Shindaiwie kanały są bardzo szerokie, zamknięte i tutaj charakterystyka jest bardzo stroma i jest taki wysoki pik dający szansę uzyskać wysoką moc chwilową. No cóż, takie jest rozwiązanie. Niektórzy użytkownicy mówili, że właśnie ta płaska charakterystyka powoduje, że ciężej jest tą pilarkę zdławić, natomiast pilarki, które mają wysoką, taką stromą charakterystykę momentu obrotowego lub mocy, to one po prostu wymagają dużych obrotów, żeby pracować. No, wydajne są, ale wymagają dużych obrotów. No i to właściwie tyle. Jakość wykonania jest niemalże taka sama. Ja tu nic nie widzę, żadnych różnic. Doskonałe to wszystko jest. Wielokrotnie pokazywałem 353. Teraz chciałem właśnie pokazać Wam tą 501. Nie ma się czego bać. Zasługuje na pochwałę właśnie osiągnięcie maksymalnej mocy w tej pilarce i wyciśnięcie z niego i wszystkiego, co się da. Co to daje? Oszczędzamy paliwo i robimy naprawdę kupę roboty taką małą pilarką z taką małą mocy. No to właściwie tyle. Panie Pawle, co pan by chciał jeszcze tutaj dodać ewentualnie? Wiem, że pan też się interesował tymi piłami, to...
No, Husqvarna mniej znana dla nas jest. My się specjalizujemy w Shindaiwach od 10 lat prawie i sądzimy, że rozwiązania są dobrze zrobione i wydajne i trwałe. Czyli jakość jest na pewno japońska.
No tak, słuchajcie, okazja jest przyjrzeć się z bliska jednej pilarce, drugiej pilarce. Są to proste rozwiązania, regulacja jest manualna, nie ma tutaj automatów, komputerów, tak zwanych autotune, które po prostu dozują te paliwo i regulują pracę silnika. Tu wszystko jest manualne, można samemu sobie to podregulować, poprawić, gdy się zmienia ciśnienie atmosferyczne, gdy się zmienia cokolwiek, jakieś otoczenie, czy paliwo, czy niewłaściwie, czy różna została przygotowana proporcja oleju do paliwa. Zawsze można to poprawić ręcznie i mamy na to wszystko wpływ. Możemy naprawić, rozebrać gaźnik. Nie ma tutaj tego autotune. Dlatego ta pilarka Shindaiwy i Echo, która weszła na nasz rynek, to jest fajne rozwiązanie dla nas amatorów, bo my liczymy każdy grosz i dla nas takie rozwiązania wręcz futurystyczne jak Autotune czy tam X-Torque naprawdę nie są potrzebne. Dlatego pokazałem Wam dzisiaj te dwie pilarki. One są identyczne. Nawet ta Shindaiwa uzyskuje większą moc, dlatego że ma lepiej skonstruowany cylinder. No i cóż, polecam ją Wam. Sam bym ją chętnie kupił, gdybym nie miał innej, ale ja akurat mam jeszcze starsze modele ze starszych lat i nie psują mi się, ale są właśnie wykonane na starszych rozwiązaniach i na starszych technologiach i sobie je chwalę. To właściwie tyle. Cóż tu więcej można jeszcze powiedzieć?
Powiedzieć nic, trzeba kupić i spróbować.
Kupować i ciąć.
Tak, trzeba kupić maszynę i pochwalić ją, że świetnie działa. Jaka jest cena Shindaiwy 501?
2200 zł około.
Na tą chwilę mamy rok 2021, końcówka i cena jej jest 2200 zł. Najczęściej się w niej psują, ale nie jest to duży koszt wymiany, amortyzatory i to jest właściwie, można tak powiedzieć, jedna wada jej, ale to mi się wydaje, że nie jest wada, bo to wszystko zależy od tego, jak ją użytkujemy. Gdy nie stosujemy szerokich łańcuchów, gdy nie spiłujemy ograniczników łańcuchu i ta piła ma lekko, ta amortyzacja będzie pracowała bardzo długo. Jeszcze Gdy wyciągamy piłę zaklinowaną w drzewie na siłę, to też potrafimy zerwać te amortyzatory, więc amortyzatory się psują dlatego, że często my no, rzadko zmuszeni jesteśmy oswobodzić pilarkę, ale wiedzmy, że to właśnie wpływa na żywotność amortyzatorów. I to wszystko, słuchajcie, dzisiaj z takiego małego, krótkiego filmu porównawczego. Można by było je rozebrać na części pierwszej, dokładnie je przejrzeć, jak są zbudowane, ale to już chyba nie ma sensu. Jak będziecie chcieli, to to zrobimy. To tutaj panowie są sympatyczni i chętnie udostępnią te maszyny do porównania. To tyle. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.